Sponsorem Sportgame jest Krajowy Rejestr Długów, Biuro Informacji Gospodarczej S A, patron programu Rzetelna Firma.
Tomasz Pajączek, witam i zapraszam na wiadomości sportowe Sportgame. O awans do najlepszej szesnastki rozgrywek Challenge Cup walczyć dziś będą wrocławskie siatkarki. W rewanżowym spotkaniu zespół Impelu Gwardii podejmie Z O K Vukovar. W pierwszym meczu podopieczne Rafała Błaszczyka wygrały z mistrzyniami Chorwacji trzy do zera.
Przed tygodniem w Vukovarze gwardzistki odniosły łatwe zwycięstwo, mimo iż nie grały w najmocniejszym składzie. Trener Błaszczyk dał odpocząć między innymi Katarzynie Mroczkowskiej i Zuzannie Fimienko. Nieco problemów wrocławianki miały jedynie w pierwszym secie, wygranym na przewagi trzydzieści do dwudziestu ośmiu. Szkoleniowiec Impelu jest zdania, że mistrzynie Chorwacji nie pokazały jednak w pierwszym meczu pełni swoich umiejętności.
Spodziewam się dzisiaj tutaj e, troszkę cięższej przeprawy. Myślę, że ten zespół e, był troszkę spięty przed własną publicznością. E, Sądzę, że dzisiaj zagrają troszkę swobodniej, troszkę pewniej. Dlatego też my musimy od samego początku narzucić swój styl gry.
Wrocławski zespół jest zdecydowanym faworytem dzisiejszego rewanżu i trener Błaszczyk nie dopuszcza innego scenariusza jak wygrana swojej drużyny.
Myślę, że jesteśmy na tyle doświadczonym zespołem, również i można powiedzieć <laughs> troszkę ogranym na arenie europejskiej, że poradzimy sobie, chociaż no, być może pierwsze piłki mogą być troszkę takie nie po naszej myśli, ale jestem przekonany, że dziewczyny na tyle skupione i skoncentrowane podejdą do tego spotkania, że po prostu ten mecz wygramy.
Przy specyficznym systemie rozgrywek pucharowych rozmiary ewentualnej wygranej zespołu Gwardii są sprawą drugorzędną.
Tak naprawdę nie ma większego znaczenia, w, jakim, w jakich rozmiarach będzie to zwycięstwo, czy to będzie trzy zero, czy trzy dwa, bo tak naprawdę w tej fazie rozgrywek w Pucharze Challenge Cup liczy się po prostu wygranie meczu. Ewentualnie przegrany mecz będzie skutkował tak zwanym złotym setem i ten złoty set będzie decydował o tym, który z zespołów będzie awansował do następnej rundy i który będzie grał dalej.
Zwycięzca tej pary w jednej ósmej finału Challenge Cup trafi na zespół z Rumunii lub Szwajcarii. Początek dzisiejszego meczu Impelu Gwardii z chorwackim Vukovarem o godzinie dziewiętnastej w hali Orbita.
Fatalnie w rozgrywkach drugiej ligi spisują się ostatnio siatkarze Gwardii. Wrocławianie z czterech ostatnich spotkań przegrali trzy, czym zmniejszyli swoje szanse na awans do fazy play-off. Mimo to władze klubu nie zapowiadają żadnych roszad w drużynie.
Chimeryczna postawa gwardzistów jest największym zmartwieniem wrocławskich kibiców. Podopieczni Ireneusza Kłosa potrafili wygrać między innymi na boisku lidera zespoły, by później stracić punkty z niżej notowanymi zespołami z Opola czy Wałbrzycha. Po niedawnej porażce w derbowym meczu z przedostatnią w tabeli Wiktorią, zarząd Gwardii spotkał się z trenerem zespołu. Po trzygodzinnej rozmowie z Ireneuszem Kłosem zdecydowano, że nie będzie żadnych zmian w sztabie szkoleniowym. Nie wprowadzajmy paniki, apeluje prezes wrocławskiego klubu. Mariusz Żebrowski w rozmowie z Telewizją Dolnośląską powiedział, że nie widzi sensu dokonywania zmiany szkoleniowca na cztery kolejki przed końcem części zasadniczej sezonu. Bierzemy pod uwagę różne scenariusze, ale z oceną pracy trenera Kłosa i ewentualnymi decyzjami wstrzymamy się do końca rozgrywek, stwierdził szef wrocławskiego klubu. Tyle, że ten może nastąpić dla wrocławian szybciej niż oczekiwano. Obecnie siatkarze Gwardii mają odpowiednio jeden i pięć punktów straty do czwartej i trzeciej drużyny rozgrywek. U M K S Kęty i Czarni Rząśnia mają jednak rozegrany jeden mecz mniej od wrocławian. W playoffach zagrają cztery najlepsze zespoły. Przed sezonem optymistycznie zakładaliśmy udział w playoffach. Zdajemy sobie jednak sprawę, że awans do pierwszej ligi przekracza nasze obecne możliwości, mówi Mariusz Żebrowski. Prezes Gwardii dodaje jednak, że wciąż wierzy w swoich zawodników i liczy na to, że obudzą się i zaczną grać skuteczniej w decydującej części sezonu. Wrocławianie kolejny mecz rozegrają dopiero dwudziestego ósmego stycznia, gdy podejmą wicelidera z Raciborza. W ligowej przerwie zespół Gwardii rozegra prawdopodobnie jedno spotkanie sparingowe.
Po serii spotkań na własnym parkiecie wrocławscy koszykarze wyjeżdżają do stolicy. Jutro w zaległym meczu Ekstraklasy zespół Śląska zmierzy się z miejscową Politechniką. Wygrana przybliży podopiecznych trenera Miodraga Rajkovicia do udziału w fazie play-off rozgrywek.
Pierwszy mecz tych zespołów był pewnego rodzaju przełomem dla drużyny Śląska. Wrocławianie, którzy z Politechniką zmierzyli się w szóstej kolejce sezonu, wcześniej przegrali wszystkie swoje mecze. Dzięki skutecznej grze Amerykanów Calhouna i Grahama podopieczni Miodraga Rajkowicza pokonali na własnym parkiecie stołeczny klub siedemdziesiąt osiem do sześćdziesięciu trzech i od tego momentu zaczęli maszerować w górę tabeli. Obecnie zespół ze stolicy Dolnego Śląska zajmuje siódme miejsce w Tauron Basket Lidze, mając jeden zaległy mecz do rozegrania właśnie z Politechniką. Drużyna z Warszawy przebyła w tym sezonie odwrotną drogę do Śląska. Po w miarę udanym początku rozgrywek popularni inżynierowie spadli na przedostatnie miejsce w tabeli. Politechnika, co warte podkreślenia, jest jedynym zespołem w Ekstraklasie, który gra wyłącznie krajowym składem. Sytuacji w stołecznym klubie nie poprawiają nawarstwiające się ostatnio problemy finansowe. Mimo to zawodnicy wciąż wkładają maksimum umiejętności i zaangażowania w każde spotkanie. W ostatnim ligowym meczu zespół Politechniki pokonał sensacyjnie na wyjeździe prowadzony przez Andrzeja Urlepa A Z S Koszalin osiemdziesiąt do sześćdziesięciu dziewięciu. Czołowymi graczami warszawskiego zespołu są uczestnicy niedawnego meczu gwiazd T B L Mateusz Ponitka i Piotr Pamuła. Mecz Politechniki ze Śląskiem rozpocznie się w środę o godzinie dziewiętnastej w stołecznej hali Koło.
Od porażki rundę rewanżową Ekstraklasy rozpoczęły tenisistki stołowe z Wrocławia. Zespół Uniwersytetu Ekonomicznego w derbowym spotkaniu uległ drużynie z Polkowic jeden do trzech. Jedyny punkt dla ekipy z Wrocławia zdobyła Daria Łuczakowska.
Zdecydowanym faworytem derbowej potyczki był zespół A Z S-u Polkowice. Tenisistki z Polkowic w tym sezonie walczą o miejsce w playoffach. Wrocławianki rywalizują o pozostanie w Ekstraklasie. Pierwszy mecz zakończył się porażką podopiecznych trenera Tolksdorfa zero do trzech. Rewanż przed własną publicznością akademiczki rozpoczęły udanie. W pierwszym pojedynku liderka Uniwersytetu Ekonomicznego Daria Łuczakowska wygrała z Agatą Pastor trzy do zera w setach do siedmiu, czterech i ponownie do siedmiu. Okazało się, że były to miłe złego początki. W kolejnych trzech grach górą były już polkowiczanki, a wrocławskim akademiczkom nie udało się wygrać nawet seta. Natalia Bajor przegrała z Katarzyną Grzybowską, Ada Jończyk uległa Natalii Michorczyk, a Daria Łuczakowska w swoim drugim występie tym razem musiała uznać wyższość Katarzyny Grzybowskiej. Po dziewięciu kolejkach zespół Uniwersytetu z jedną wygraną na koncie zajmuje przedostatnie miejsce w tabeli. W kolejnym meczu Ekstraklasy wrocławianki jedenastego lutego podejmą G L K S Nadarzyn.
Teraz to wszystko. Kolejne wiadomości Sportgame jutro rano o siódmej piętnaście. Ja dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.
Sponsorem Sportgame jest Krajowy Rejestr Długów, Biuro Informacji Gospodarczej S A, patron programu Rzetelna Firma.